Wszyscy kłamią, proszę pana, od lewa do prawa, proszę pana. Stary pedał na mnie, stary, a ja się pcham bliżej kamer. Tam mi nie chodziło o równości, tylko media lubię. Żadnej partii nie popieram i nie, nie należę, no.
No rozumiem.
Jako media lubię, o tak jak tu do Cycowa przyjechałem, pokazać się w mediach.
Mhm. O, widać nas dwóch?
O, widać, widać, no, no.
No widać nas dwóch, elegancko. No to co mi pan powie w takim razie, panie Zbigniewie?
No chciałbym opowiedzieć swój taki życiorys. Mam siedemdziesiąt pięć lat. Jestem seniorem. Staram się jakoś to swoje życie umilić, być, być blisko ludzi, z ludźmi, proszę pana, nie siedzieć w czterech ścianach.
Mhm.
A tak po różnych imprezach jeżdżę, po różnych manifestacjach, od lewa do prawa, tam no za żadną stronę nie trzymam partią, tylko lubię media, w mediach się okazywać.
Mhm.
Chełmskie media mnie dziennikarze lubią, lubelscy też, w telewizji lubelskiej występowałem. Grzyby na jesieni zbieram, przenoszę, zdjęcia robią, prawda.
Mhm.
No i takie to jest życie, no. Bardzo lubię ludzi, proszę pana, szanuję ludzi.
Mhm.
Nie kłócić się, nie awanturować, jak w dzisiejszych czasach jest taka trudna sytuacja, jeden na drugiego, jak wilki. A ja, proszę pana, z uśmiechem na twarzy, głowa do góry, tak. Jestem seniorem, jestem seniorem. I kocham swoje życie, idę prostą wiejską drogą, z uśmiechem na twarzy, z głową do góry. Takie to jest życie seniora. Seniora! No.
I o to chodzi, tak, tak, tak by się to wydawało.
No.
No ale dobra, no, zacznijmy od początku.
No, no.
Jak to się w ogóle wydarzyło? No, co pan tutaj robi na, na tej zasadzie?
A no, też otwarte drzwi do telewizji byli, do Radia Polskiego.
Mhm.
No i właśnie pojechałem.
Ktoś pana zauważył, tak?
Tam dużo ludzi było, nawet z całej Polski byli ludzie.
No.
No, zwiedzić od środka telewizję, radio, tak. No tam badali, proszę pana, czy tam nie ma. Ja miałem kluczyk od domu, ale zaraz na bok, no ale kluczyk, no to wie pan, to się od razu zgłasza, że się ma kluczyk.
Bomby. No rozumiem. No kluczyk, poważna sprawa.
No i pani Maryla Rodowicz, proszę pana, tak, a pani Santor w telewizji była, no takie studia takie duże, no.
W Polskim Radiu. Mhm.
I mówiła, trzymać się jako seniorzy, bo ona też już jest starsza pani, ja powiedziałem, no długo nie mogłem rozmawiać, bo ten chce zdjęcie zrobić i ten, to no dużo ludzi było, prawda, dużo.
Mhm. I ma pan jakieś ciekawe tutaj historie też związa- yy, przyniesione.
Tak, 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 przyniesione.
No.
Właśnie teledysk pani Chelińska kręciła w dwa tysiące dziesiątym roku w Chełmie.
Jest pan w tym teledysku?
W Chełmie, proszę.
Nie wierzę. Jest pan na teledysku?
Jestem, niebo, taki tytuł niebo, niebo.
O proszę, to trzeba sobie sprawdzić.
Mnie za, za rycerza obrali, no, za rycerza mnie.
Mhm. Ale widać twarz, czy, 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 czy...
Widać, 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 no.
A, jest okej. No dobra.
No.
Zobaczymy na pewno.
No, proszę pana, no żeby być tam, co się dzieje. Manifestacja była wielka przed Sejmem, no, panie premierze.
Mhm. No właśnie, tu pan mi pokazywał wcześniej zdjęcia te z, z Parady Równości. Zaraz znajdziemy sobie.
A jest, jest para równości, jest, jest.
Gdzie to jest? Co pan w ogóle sądzi o tym? Opa.
A ja myślę tylko w mediach pokazać.
A, tylko chodzi o to, żeby media.
Tylko w mediach, tylko w mediach, proszę pana.
Cokolwiek się dzieje, nieważne, byleby, byleby były media.
Tak, nie wa- żadnej partii nie popieram i nie, nie należę, no.
No rozumiem.
Jako media lubię, o tak jak tu do Cycowa przyjechałem, pokazać się w mediach, no.
Mhm. <laughs> No, to...
W internecie, prawda, tylko to mnie interesuje.
Rozumiem.
Ani ja, ani mój ojciec nie, nie należeliśmy do żadnej partii, nie chcemy należeć i nie należę. Bo wszyscy kłamią, proszę pana, od lewa do prawa, proszę pana.
Aha.
Jaworowicz też, jaka miła pani, no.
No właśnie widzę, sprawa, sprawa dla reportera.
Jaworowicz, jak objąłem ją za szyję, z radością, taką miłą dziennikarkę.
Mhm.
No.
I jak, w porządku ławeczka?
Bardzo przyjemna, bardzo inteligentna pani.
O, to mamy to właśnie.
A tutaj mamy ten. Miłość to nie grzech w zeszłym roku. No, jakie piękne to chyba, chyba kobieta, czy mężczyzna, no, no nie.
No tak, na to wygląda, na to wygląda.
Na ulicy krzyczeli, stary pedał na mnie, stary, a ja się pcham bliżej kamer, telewizja T V N.
Mhm.
Na Lubelskach pokazała mnie, Polsat był, no, a tam mnie nie chodziło o równości, tylko media lubię, no.
Mhm. No jasna sprawa.
No. A tutaj, proszę pana, no.
A tu to, to samo, tak? Ta sama parada?
To, to każdy inny, wszyscy równi, to w zeszłym roku, bo ja co roku. A to pan Kuroń był w tysiąc chyba dziewięćdziesiątym piątym w Chełmie, nie pamiętam.
Mhm. No ale dobra, wróćmy jeszcze do tych parad równości, no bo mówi pan, jak to jest?
No, no, para. No bo <laughs> to nie.
Miłość to nie grzech, a jak u pana z miłością?
A z miłością, proszę pana.